Cześć, witajcie. Z tej strony Agnieszka. Pozdrawiam Was i witam serdecznie w naszej ziemi obiecanej nadal w lutym. E, witam się właśnie z Wami tutaj w ogrodzie, ale za chwilkę zabieram Was do domu. Tylko chciałam wykorzystać, słuchajcie, te promienie słońca, bo ich za dużo nie ma w ostatnim czasie. E, temperatura też nie rozpieszcza, no ale to jest luty, więc czego się spodziewać? Powinien być śnieg, powinny być przymrozki. A mamy tak naprawdę przedwiośnie, żeby nie powiedzieć wiosnę. Zresztą, jak patrzę, słuchajcie, na nasze rabaty, to mnóstwo miejsc świadczy już o tym, e, że przyroda budzi się do życia. I cóż, no i dobrze, ja lubię, lubię wiosnę, większość z nas bardzo ją lubi. O czym dzisiejszy odcinek? Cztery tematy sobie poruszymy. Po pierwsze, w końcu będę wysiewała groszek pachnący, bo to już jest czas na niego. E, kupiłam kolejne opakowanie, może Dawid tego nie usłyszy. <laughs> Jeszcze nie dotarło, ale pokażę Wam, jak już do domu dotrzemy, który właśnie z groszków kupiłam. To jest jeden, jeden temat, jeden obszar. Drugi, zrobię kolejny wianek. Co prawda, bazę już mam, bazę z brzozy, ale to, co będzie na wianku, to będzie coś nowego dla mnie i właśnie taka inspiracja, mam nadzieję, że również dla Was. Trzeci temat to zmieniam to, co mam w kuwecie na oknie w kuchni. Drewniana, piękna kuweta i tam wiosną królują hiacynty. I właśnie zmieniałam te, które już przekwitły, więc chciałam Wam też pokazać. I jeszcze taki malutki przegląd kwiatów, które dokupiłam. One jeszcze też nie dotarły, ale tak się cieszę na te irysy, słuchajcie. Przepiękne. Nie chcę tutaj spoilerować za bardzo, chociaż już powiedziałam co nieco. Ale właśnie, m.in. o Irysach będzie mowa. Jeżeli macie ochotę, to ja Was serdecznie zapraszam. Kieruję się już do domu, robię herbatę i zaczynamy. Chodźcie. W domu myślałam, że zrobię sobie El Greya, herbatę, gatunek, który najbardziej lubię, szczególnie z sokiem malinowym albo właśnie z konfiturą z płatków róż. A tutaj, słuchajcie, w moim kubku wylądowała pokrzywa. Z sokiem malinowym, co prawda, ale jednak bardziej zielna herbata aniżeli ta czarna, którą tak często pijam. Czasami po prostu tak mam. Przygotowałam już wczoraj, słuchajcie, tutaj tą podstawkę razem z malutkimi tymi osłonkami na po hijacyntach i po bratkach z zeszłego roku. Umyłam je po prostu jesienią, zostawiłam tak w naszym pomieszczeniu gospodarczym, a że tam temperatura jest bardzo niska i ta ziemia była we workach taka zbita, zmarznięta, to już wczoraj sobie ją przygotowałam i w tych osłonkach mam po prostu ziemię, bez żadnego perlitu tym razem, zwyczajna ziemia, to może być ziemia do wysiewu, to może być ziemia po prostu kwiatowa, ja mam kwiatową, najzwyklejszą, najtańszą ziemię, Jedyne, jaką właśnie zachowałam tutaj tą zasadę, to umyłam te pojemniki po zeszłym roku. Ziemia jest przygotowana. Już sobie ucięłam nasiona, a jeżeli nie pamiętacie, to przypomnę, to jest Old Times, Spencer Old Times, groszek pachnący. I jego będę właśnie wysiewała, ale kupiłam również. I jest w drodze. Groszek Old Spice America. Macie teraz zdjęcie takie, powiedziałabym, kremowo, lekko różowo-czerwonawe nawet płatki. Jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądało i czy będzie się dobrze komponowało właśnie z tym kremowo-różowym. Ale nim przyjdą właśnie te moje Old Spice, że tak powiem, to mam tutaj malusieńkie opakowanie, ale jakie zacne. Z groszkiem pachnącym każde malutkie nasionko na wagę złota. One nie są wcale takie malutkie, one jednak no mają z dwa może milimetry. I na każdą taką moją malutką foremeczkę maksymalnie trzy, ponieważ ja już ich nie będę, kiedy będę je wsadzała do gruntu, nie będę ich rozdzielała. One pójdą już jako, takie, jako, taka, jako taka całość. Więc maksymalnie po trzy w odstępach, delikatnie. Wbijam w ziemię, ale bardzo delikatnie, także one nadal będą wystawać. Zobaczymy, czy w ogóle mam aż tyle foremek potrzebnych, bo mam wrażenie, że będzie ich za dużo. Ok. Ta ziemia jest delikatnie wilgotna i nie będę podlewała foremek tu bezpośrednio, tylko będę lała wodę do podstawki. Do podstawka. Tak, aby no, nie zalewać e, mojego groszku, żeby on sam pobierał wodę w ilości, której będzie potrzebował. Okej, okay, słuchajcie, zostały mi dwa, no to tutaj dwa dam jeszcze. I ten niebieski zostanie na kolejny groszek. I teraz, na najbliższy, myślę, około tydzień, postawię sobie całą tą konstrukcję na parapecie. Tutaj od strony, gdzie mamy naprawdę fajne światło. Gdy tylko zobaczę, że one zaczynają wypuszczać już te zielone e, nawet nie łodyżki, po prostu te zielone końcóweczki swoje piękne, to przetransportuję całość do e, pomieszczenia gospodarczego, gdzie jest chłodno, ale przy oknie. I tak będę czekała sobie e, przez najbliższe tygodnie. On sobie musi się tak zaklimatyzować, ale póki co przez najbliższy około tydzień Mniej więcej, bo to tyle trwało w zeszłym roku i dwa lata temu u nas, będzie się tutaj aklimatyzować. Jak tylko puści, właśnie pierwsze zielone elementy, tak to nazwę, to wówczas wytransportuje całość do zimnego pomieszczenia, ale bardzo widnego. I to jest ta pierwsza część, słuchajcie. Cieszę się ogromnie. Będę miała w czerwcu co wąchać i co ucinać sobie do wazonika. W zeszłym roku to było przepiękne, zresztą dwa lata temu też. Ja kocham ten moment, kiedy pojawiają się groszki, można je ucinać do wazonu, bo ja wtedy wiem, że zaczyna się powoli, powoli lato, bo to są takie wczesnoletnie kwiaty. Ok, słuchajcie, to teraz myślę, skoro jesteśmy już przy e, groszku i czekam na groszek pachnący ten, o którym Wam powiedziałam Old Spice America, to na chwilkę tu odstawiam tą kuwetkę. Troszkę tu jest brudno. Za chwilkę sobie przetrę, ale też będę wianę robiła, więc spokojnie. Troszkę za chwilkę tu poogarniam. To jeszcze wam wspomnę o kwiatach, które właśnie są w drodze. Czyli mamy groszek pachnący kolejny. Jak dotrze, będę go wysiewała od razu. Ale kupiłam również irysy w dwóch kolorach, dwie odmiany. Do tej pory w ogrodzie mieliśmy, niestety, nie znam odmian. To były dla mnie klasyczne żółte. Taki fioletowy i biały. Dostałam po prostu już sadzonkę, która kwitła dwa lata temu. I tak wsadziłam do ziemi. One się pięknie przyjęły, a w tym roku kupiłam przepiękne, takie dopełnienie tych, które już mam. Pierwszy nazywa się Germanika, tak mogę powiedzieć, i on jest różowy, przecudny. Spójrzcie na to zdjęcie, jak on pięknie się prezentuje. I tak jakby do. Kompletu, również germanikę, ale bordowy. I zobaczcie, jak ten bordowy wygląda. On ma intensywny kolor na zewnętrznych częściach płatków, ale gdy tak wchodzimy w głąb tego kwiatu, robi się tak delikatnie pomarańczowo, a nawet żółto. Piękne połączenie kolorystyczne, i tak myślę właśnie, że ten róż z tym bordo będzie świetnie wyglądał. Ja robię trochę na rabatach miejsca właśnie. Pewne krzewy, które były, które mi się nie podobają, zaczęłam już usuwać. Teraz mamy trochę za chłodno, nocą na przykład minus 6, w dzień delikatnie poniżej zera, więc poczekam z tymi właśnie wysadzeniami. Ale i rysy będą w tym roku. Te kolory, te odmiany kolejną taką moją nowością naprawdę to będzie piękne. Czerwiec, może lipiec zobaczymy, jak one tam nam wyrosną będzie przepiękne. Ok, słuchajcie. Skoro jesteśmy cały czas w tematyce kwiatów, no to nasza kuweta na oknie kuchennym ta drewniana, którą stworzyliśmy sobie jeszcze jesienią i ona, gdy przekwitają tam kwiaty, a cały czas mam tam hiacynty, to ja. Wy, wyciągam te już przekwitnięte i wkładam nowe. I teraz zostawiam Was na chwilkę, właśnie z tym procederem, który miał miejsce ostatnio. Odświeżam moją kuwetę, no i wygląda znowu przecudnie. Sami zresztą zobaczcie. Ostatni punkt dzisiejszego odcinka to dekorowanie wianka. Baza samego wianka jest już zrobiona. Dwa lub trzy odcinki temu pokazywałam wam, jak stworzyć taką bazę. To jest proste, ale jeżeli potrzebujecie instrukcji, takiej inspiracji, to oczywiście zapraszam do tego odcinka. Ten, jak już widzicie, jest gotowy. Kupiłam ostatnio w sklepie florystycznym w hurtowni florystycznej. Kupiłam kolory kwiatów, które kojarzą mi się z taką delikatną początkiem wiosny. I jeden z symboli wiosny słuchajcie szafirki co prawda ten jest różowy. Zastanawiałam się czy kupić biały czy kupić fioletowy w jakim odcieniu ma być ten wianek. Ale jednak te róże wygrały tutaj i właśnie. Mam odcienie szafirków. On jest jeden z tych bardziej taki mocniejszy kolor różowy, bo mam też taką jakby gipsówkę, ale ten różowy jest bardziej delikatny. Do tego mam dużo wstawek zielonych, bardzo je lubię. To jest taki materiał, który często używam do wianków, niezależnie czy to jest zima, jesień, czy wiosna, czy lato. Bardzo fajnie nam buduje tutaj przestrzeń w wianku. To są sztuczne elementy, ale mam też dmuszka mojego jajowatego, którego tak bardzo lubię. Tego kupowałam rok temu. On jest z odzysku po jakiejś innej dekoracji, ale mam też swojego wyhodowanego. W tym roku zastanawiam się, czy będę wysiewała. Nie wiem, nie podjęłam jeszcze decyzji. On jest super fajny, ale mam tyle pomysłów na wysiewy, że, że nie wiem, czy po prostu czasu, energii i finansów starczy. Do tego jeszcze białe elementy. Troszkę takie większe, choć no tutaj one się plączą, no niestety. O właśnie. Zresztą takie same miałam przy poprzednim wianku. I takie dopełnienie całości, przepiękna stążka. Dość szeroka w tą kratę, ona jest przepiękna, po prostu tak mi się podoba. Mogłabym mieć na przykład takie zasłony gdzieś w kuchni. Nie jestem pewna, czy wystarczy mi tylko utykanie między gałązkami, bo mam dość takie duże elementy, chciałabym właśnie, żeby te szafirki były właśnie w całej tej swojej wielkości przymocowane. Jeżeli będzie trzeba, to użyję kleju na gorąco. Tak robiłam dwa lata temu wiosną, że wszystkie moje wianki były właśnie klejone klejem na gorąco. Może tym razem się uda bez, zobaczę w trakcie. Ok, zaczynam słuchajcie. Pomysłu jako, jako takiego nie mam. Poza tym, że chciałabym, żeby ten wianek był bardzo bogaty, żeby to wszystko, co tutaj mam, albo większość właśnie na tym wianku umieścić. Może spróbuję po prostu od bukieciku. Wiecie, że często takimi bukiecikami zaczynam, ale nie dlatego, żeby bukiecik przymocować, bo tutaj tak się nie da, bo ja muszę pojedyncze gałązki wkładać do wianka, ale po to, żeby sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało. Spróbujemy coś stworzyć. Pokażę Wam zaraz zbliżenie. Pisałyście przy okazji ostatniego filmu właśnie, że wy lubicie wianki, albo na przykład, że tworzycie takie. To różnie bywa, bo, bo dla niektórych to może być trudne, przynajmniej tak w wyobrażeniu, ale potem okazuje się, że to wcale aż takie trudne nie jest. Dla mnie to jest bardzo relaksujące. No i te efekty później końcowe są takie ładne. Okej. Okay. Taki mini bukiecik, pokażę Wam zaraz z bliska. Zobaczcie sami, jak jest piękny. Zmieniłam kąt kamery, tak abyście mieli lepszy wgląd w to, co tutaj robię. I zaczynam od gałązek, które mają być bardziej na spodzie, i będę przychodziła do tych górnych partii. wianek prawie skończony i jeszcze kilka dmuszków różowych i kremowych i będę mogła powiesić wianek chyba na drzwiach wejściowych zaraz zobaczę jak to będzie wyglądało dosłownie jeszcze tylko takie ostatnie muśnięcie te dmuszki są urocze one się fajnie trzymają niektóre mogą tak odstawać bardziej od wianka drugie bardziej przylegają Pięknie to wygląda. Słuchajcie, ja wiem, że to troszkę może dziwnie brzmi. Zachwycam się własną pracą, ale ten efekt kolorystyczny jest taki ładny. Mam tutaj już tak gęsto tych y, poszczególnych gałązek nawtykanych, że trudno mi włożyć coś kolejnego. Ale chciałabym bardzo, więc muszę tutaj o, popróbować. To ja tutaj kończę i za chwilkę spotykamy się przy drzwiach wejściowych. Pokażę Wam efekt finałowy. A oto efekt końcowy, bardzo ładny. Z jednej strony te róże, delikatne, ale też wyraziste. I zielenie soczyste, a do tego biele szafirki, chociaż nie takie klasyczne, fioletowe, a różowe, świetnie się prezentują tutaj. I ta zieleń i biel, a do tego ta wstążka, to też dobrze się komponuje z drzwiami, z kolorem naszych drzwi. I tak sobie myślę, że nawet jeżeli te kwiaty, szafirki właśnie już przekwitną na naszych rabatach i wiosna przejdzie w lato, to ten wianek spokojnie może tutaj zostać. No, chyba że będę miała ochotę stworzyć kolejne. Co sądzicie? Bo ja nawet nie ukrywam, że jestem zachwycona. Co prawda, dzień mamy bardzo słoneczny, ale również chłodny. E, jednak co tam, chrupeczku? No cześć! Ani tulipana, ani krokusy, nawet szafirki nie robią sobie nic z tej temperatury i powoli, powoli wyściubiają swoje zielone główeczki z nadziemi. I bardzo dobrze, taka kolej rzeczy, na to czekam. I czekam również na wasze komentarze. Czy wy też, tak jak ja, powoli już coś wysiewacie, a może czekacie jeszcze z tym, może też robić jakieś robótki ręczne, tak jak ja, wianek, lub jedna z moich bliskich osób na przykład pracę na szydełku, serwetki, a nawet obrós. Luty to taki miesiąc, w którym właśnie można realizować takie pasje, nim przyjdzie wiosna i trzeba będzie ruszyć do ogrodu i pracować w pocie czoła. Kochani, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy dzień. Czekam na komentarze, zatem na kciuki w górę. Dziękuję za subskrypcję. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia przy kolejnym odcinku. Na razie.